T V G dziewięć. Dzisiaj umorzone zostało śledztwo w sprawie Centrum Haffnera w Sopocie i w związku z tym prezydent Karnowski wysłał niby żartobliwe es em esy do swoich kolegów z P O, w których przedstawił się jako złodziej i sknera. No, Karnowski nigdy poczuciem humoru nie tryskał, także to jest dziwne, że jak akurat wybuchło tak nagle jego poczucie humoru. A ja myślę, że to tak naprawdę napisał to, co, co czuje i wcale nie był to żart żaden. Po prostu chodziło mu o to, że jest złodziejem sknerą, gdyż nie chciał dzielić się z kolegami. No tylko podzielił się zawsze z tym, z kim trzeba, a kolegom partyjnym pewnie żałował. I być może yy, po prostu sam chciał zagarnąć wszystko, ale może też myślał o swoich drogich owieczkach z Sopotu, o swoich podopiecznych mieszkańcach, żeby po prostu ta, tych ciężarów korupcji zbyt dużych nie musieli ponosić, tylko takie, które, które no, są w naszym kraju konieczne. Także być może dożyliśmy takich czasów, że możemy wybierać tylko między złodziejem sknerą a złodziejem rozrzutnym. I w tej chwili dopiero zaczynam jakoś rozumieć mieszkańców Sopotu, którzy, no myśląc, no powiedzmy, realistycznie, woleli złodzieja sknerę od złodziei rozrzutnych. I dlatego no, powiedzieli tak yy, prezydentowi Karnowskiemu. No to to jest dla mnie takie <laughs> jedyne wytłumaczenie. No mówię, to nie usprawiedliwia do końca mieszkańców Sopotu takiej akceptacji dla złodziejstwa, ale dzięki temu no trochę, trochę ich rozumiem. Złodziej sknera, no <laughs> jak już wybierać, to chyba lepszy rzeczywiście od złodzieja rozrzutnego, bo tańszy. Ale ja osobiście wolałbym y, nie mieć takich wyborów. No i dlatego na razie y, od takiej polityki, no przynajmniej w sensie ścisłym, trzymam się z dala. No co nie znaczy, że oczywiście, że nie będę owej polityki komentował w mojej telewizji. No to na razie tyle.